I have many thoughts and things to say, but I know that my words will come. And the people all around me, the sheep.
$10.
Psychedelic party. I like move. Il est 8 heures.
Jest piątek, godzina 9. Słuchacie podcastu Kapok. W okresie kolonialnym Europejczycy i biali w ogóle poświęcali stosunkowo niewiele uwagi kulturom narodów podbitych, czy to Afryki, czy Azji, <clears throat> ale bywali pasjonaci, którzy wyłamywali się z tego trendu. Jednym z nich był Brytyjczyk Hugh Tracey. To był facet, który <clears throat> od 1921 roku studiował afrykańską muzykę. Był etnomuzykologiem. On i jego brat Leonard trafili z Devonshire do Zimbabwe, potem do południowej Rodezji, gdzie pomagali przy uprawie tytoniu. <clears throat> I tak się zdarzyło, że Tracey postanowił zacząć badać afrykańską kulturę. Przygotował nawet raport dla Towarzystwa Carnegie, w którym dosyć obcesowo opisywał wpływ Kościoła europejskiego na afrykańską kulturę i informował o tym, że religia chrześcijańska doprowadza do wykorzenienia i zniszczenia afrykańskich kultur. Raport ten znamy, dotarł do naszych czasów, ale nie został opublikowany drukiem w tamtych latach, ponieważ było to zbyt kontrowersyjne. <clears throat> No, <laughs> tak się czasem zdarza. W 1950 roku, pracując właśnie ze swoim bratem Leonardem przy farmach tytoniu, Hugh wędrował po okolicach Wielkich Rowów Afrykańskich. To jest teren dzisiejszej Kenii. I tak się zdarzyło, że w okolicy miasta Kapkatet nagrał trzy pieśni, które wykonało dla niego plemię Kisigi. Udało mu się zorganizować to nagranie. On w ogóle wędrował, słuchajcie, mówimy o przełomie lat 40. i 50., więc on wędrował po Afryce z magnetofonem szpulowym, <laughs> z dwoma rolkami i nagrywał to wszystko.
Pod miastem Kapkatet wódz Arap Sang zaaranżował dla niego wykonanie trzech pieśni, które stały się potem znane pod tytułem Chemirocha 1, Chemirocha 2 i Chemirocha 3. Pierwsze dwie śpiewane były przez mężczyzn i <clears throat> opowiadały jedna o wielkiej radości, o tym, że mężczyzn ogarnia tak ogromne szczęście, że prawie ciuchy im spadają. <clears throat> Druga natomiast chwaliła piękno miejscowej okolicy, piękno ojczystych stron wykonawców, ale także był to lament nad tym, że tereny te zostały zajęte przez białych kolonizatorów. Natomiast najciekawsza była pieśń trzecia, którą Tracy podpisał jako Chemutoi Ketenia i Dziewczęta Kisigi. We wszystkich tych trzech pieśniach występuje Chemirocha. Kim był Chemirocha? Otóż zgodnie z tym, co ustalił Hugh Tracy, był to rodzaj ducha, istoty <clears throat> częściowo nadprzyrodzonej, który miał formę fauna. Mówię faun, bo z tym nam się kojarzą takie istoty. Jesteśmy w końcu dziećmi antyku europejskiego. Chemirocha wyglądał jak połączenie człowieka z antylopą. Miał rogi i antylopi zad. Był więc troszkę inny od faunów, które <clears throat> znamy u nas. I ta trzecia pieśń, którą zagrał właśnie Chemutoi Ketenia, grał ją na takim miejscowym instrumencie, który nazywa się kibugandet. Jest to rodzaj takiej czterostrunowej harfy. Śpiewana jest w języku Kisigi, należącym do grupy nilo-saharyjskiej. To był język plemienia Kisigi, który był popularny na tym terenie. <clears throat> Śpiewają tam dwie dziewczynki, dziewczęta. Jedna ma główny taki prowadzący wokal, a druga tylko robi chórki i czasami ich melodie spotykają się. Śpiewają do Chemiroczy właśnie, którego Rogers określił w opisie nagrania mianem ducha. I jak to zapisał, młode dziewczęta Kisigi próbują swoją pieśnią przemówić, zachęcić Chemirocze, aby uwieść go, by przyłączył się do nich w tańcu. Teraz więc posłuchajcie, jak brzmi nagranie podpisane Chemirocha 3.
Cham Chemirocha, ololo chepcho nemarin, imarar kot kobut silwalit, imarar kot kobut Katija. Alo Chemirocha, ololo chepchoni marindet. Ya chambo mirocha, ololo chepchoni marindet. Alo chemirocha, imarar kot kobut silwal, simarar kot kobut Khadija, ololo chepchoni marindet. Iya chemirocha, ya chambo mirocha, ololo chepchoni marindet.
Alolo chepkongo marindet, alolo chamongen kweli.
Ya chemirocha, iya chemirocha, ololo chepchoni marindet. Marar kot kobut silwalit, simarar kot kobut marindet. Iya chemiro, ololo chambo miro. Chito kebeber, tiondo kebeber, chito kebeber, tiondo kebeber. Alo chemirocha, ololo chepchoni marindet.
Fajne, prawda? Jest w nim coś takiego pierwotnego. Tracy podpisał je jako radosne, ale tak naprawdę, jeżeli się w nie wsłuchać, to bliżej mu do, no nie wiem, czy ekstatyczne jest dobrym słowem, ale tak naprawdę jest w tym wszystkim właśnie jakiś element sakralności. Określenie Chemiroczy jako ducha rzeczywiście jest bardzo dobrym pomysłem. Słowo Chemirocha, oprócz tego, że oznaczało właśnie tego pół człowieka, pół antylopa, miało mieć też inne znaczenia. W języku Kisigi oznaczało rzeczy obce, dziwne, nieznajome. Mogło odnosić się do, jak to <clears throat> miejscowi określili, powolnej, przyjemnej muzyki, ale mogło też sam koncept tego ducha Chemiroczy mógł oznaczać twardziela, kogoś <clears throat> potężnego. Mogło się, tak się potem okazało, wziąć to stąd, że Kisigi <clears throat> uważali miejscowy kolonialny rząd za ludożerców. Trudno się dziwić, skoro Brytyjczycy eksploatowali ich dosyć potężnie, ale czemu Chemirocha, istota z miejscowego afrykańskiego, kenijskiego folkloru, miałaby mieć powiązania z białymi? Otóż, <clears throat> jeżeli słuchaliście uważniej nagrania, to zauważyliście, że dziewczynka nie śpiewa tego jako jednego słowa. To nie jest Chemirocha, to jest Chimi Rocha, Chimi Rocha, Jimmy Rocha. Ci, którzy interesują się trochę Starszą muzyką, taką powiedzmy dwudziestowieczną, <clears throat> wcześnie dwudziestowieczną, będą prawdopodobnie kojarzyć faceta, który nazywany jest często ojcem bądź dziadkiem muzyki country. Grał też bluesa, folka, łączył wiele rodzimych nurtów. Pochodził z Mississippi, gdzie urodził się w 1897 roku i nazywał się Jimmie Rodgers. Chemirocha, czyli Jimmy Rogers. Skąd afrykańskie plemię <clears throat> znało Jimmy'ego Rodgersa? Jak to się stało, że ojciec muzyki country nagle zainspirował plemię Kisigi żyjące w okolicy Wielkich Rowów Afrykańskich? Sprawił wręcz, że zaadoptowali oni jego rytmy, jego utwory na własną, ludową, plemienną muzykę. <clears throat> Oczywiście trudno jest troszkę się dopatrzeć tutaj podobieństwa, chociaż trzeba przyznać, że muzyka wykonana na kibugandecie może jako żywo przypominać muzykę gitarową, która jest przecież podstawą dla country, dla bluesa, również dla folka. Kisigi nie używali bębnów. Uważali, że perkusja w ogóle <clears throat> instrumenty. Mogłem sobie przypomnieć słowa instrumenty. Mam straszne dziury w głowie po covidzie jeszcze. To jest okropne, powiem wam. Kisigi nie używali bębnów. Uważali, że bębny są prymitywne i leniwe. Zamiast tego operowali właśnie głosem i strunami. Skąd Jimmy Rogers wziął się w Afryce? Ano Jimmy Rogers w Afryce wziął się dokładnie z tego samego miejsca, które wcześniej śmiał skrytykować w swoim raporcie Hugh Tracey, czyli z kościoła. Mianowicie <clears throat> w te okolice Wielkich Rowów Afrykańskich, na tereny plemienia Kisigi, jeszcze w latach 40. przybyli misjonarze. I misjonarze ci przywieźli ze sobą wielki nakręcany gramofon <clears throat> i trochę płyt. I wśród tych płyt były właśnie albumy Jimmy'ego Rodgersa. A kiedy już plemię Kisigi osłuchało się z Jimmym Rodgersem i pokochało go, to uczyniło z niego pewien symbol. Niekoniecznie dobry, ale też nie zawsze duchy, bogowie i inne nadprzyrodzone istoty są dobre. Czasem Są neutralne, czasem przynoszą nam coś pięknego, mimo że są złe, <clears throat> a czasem stanowią pomost. Chemirocha stanowił dla Kisigi taki pomost między nimi, między ich rodzimą afrykańską kulturą, a białymi najeźdźcami, kolonizatorami, którzy zajmowali ich tereny. Początkowo Tracey uważał, <clears throat> że ten kult, bo tak trochę trzeba to określić, Jimmy'ego Rodgersa można podciągnąć pod kult cargo, ale ostatecznie <clears throat> po jego śmierci jego syn kontynuował pracę nad jego dziełem, którym było zachowanie jak największej ilości afrykańskiej muzyki. Tracey nagrał ponad 200 pełnych całych piosenek, utworów, które potem wychodziły na płytach w latach 70. Jego pracę kontynuował, tak jak powiedziałem, Andrew Tracey, jego syn, a następnie <clears throat> przejęła je Diane Thrum, również parająca się właśnie etnografią i muzykologią, <clears throat> została kuratorką kolekcji Traceya. Ciekawostką jest to, że w 2015 roku udało jej się wrócić do Kenii z nagraniami i odnaleźć Cheruiyota Arapa Kuriego, który był jednym ze śpiewających <clears throat> w utworze Chemirocha 1, Chemirocha 1. Przekazała mu płytę. Cheruiyot obejrzał ją, uśmiechnął się i powiedział, że ani we wsi, ani w najbliższej okolicy nikt nie ma odtwarzacza płyt. Więc czy może pani Diane Thrum nie mogłaby mu tego nagrania, którego dokonał jako bardzo młody mężczyzna, czy nie mogłaby mu go przesłać na telefon, żeby mógł je puścić sąsiadom? I tak właśnie ma się sprawa z tajemniczym afrykańskim faunem, pół mężczyzną, pół antylopą imieniem Chemirocha.